Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Ileż ewangelicznych obrazów kryje się za tym wezwaniem litanii do Najświętszego Serca. Chociażby o tym ziarnie pszenicy z Jezusowej przypowieści, które rzucone w ziemię musi obumrzeć, aby wydać plon obfity. Zniszczone ziarno pszenicy. Albo przywołując stwierdzenia dawnych chrześcijańskich męczenników, to ziarno, którym my jesteśmy, ale którym przede wszystkim jest Pan Jezus. Rozmiażdżone na mąkę staje się chlebem, chlebem Eucharystii. Jezus, który pozwala się zniszczyć aż do śmierci, po to, by stać się dla nas źródłem życia. Jezus, którego spożywamy, gryziemy w Eucharystii, przychodzi do nas, aby nas umacniać, aby nas leczyć, aby nas zbawiać. Jakże niezwykły to Bóg, który nie boi się stać naszym pokarmem, startym naszymi zębami, naszym życiem, naszym grzechem.